Dzisiaj w naszej serii o połączeniach e, karty na weekend, na weekend dwudziestego szóstego, siódmego kwietnia albo siódmego, ósmego, troszkę jestem e, nie, nie dzisiejsza. Mamy kartę Rydwan oraz kartę Hierofant, papież, arcykapłan z takiej bardzo współczesnej, minimalistycznej talii Neo Tarot, która być może jest dobra dla początkujących, bo nie jest, nie jest przesycona, natomiast też ma tą, nie każdy lubi taką estetykę. Mamy Rydwan jako kartę pierwszą. Rydwan to karta zawsze oznaczająca jasność celu, do którego ktoś zmierza, determinację do osiągnięcia tego celu, silną wolę i taką gotowość, energię. Czego ten, tel do, czego ten cel dotyczy? No tego. Zawsze mówię, pierwsza karta pokazuje główną informację, drugą uzupełnienie tej informacji, czyli karta jasność celu, dokąd ten rydwan zmierza, dokąd on pędzi, co jest jego celem w ten weekend. Jego celem jest spotkanie z duchowym. Nie tylko z duchownym, to może być faktycznie duchowny, to może być ksiądz nawet w kościele, to może być udział we mszy dla kogoś, bo może to jest ten aspekt duchowy, ale generalnie hierofant oznacza kogoś, kto ma połączenie silne z taką duchowością. Przewodnik, kapłan, szaman, nauczyciel, buddysta, osoba, która, osoba, która ma połączenie z, z boskim, z wymiarem boskim. Zresztą mamy tutaj tych uczniów, którzy przysłuchują się. Więc on jest dzisiaj na tym skupiony i co więcej, ponieważ zawsze powtarzam, że warto patrzeć też na, na to, w jaki sposób wobec siebie są postacie na kartach, ponieważ ten kapłan zwraca się, zobaczcie, w kierunku e, Rydwana, w kierunku tej postaci, to też oznacza, że ta wizyta, ta nasza wizyta e, z tym, to połączenie z tym duchowym w ten weekend będzie dla nas ogromna, wa- ogromnie ważna w sprecyzowaniu, jaki jest cel mojego życia na teraz, taki głęboki, o takim wymiarze duchowym, o takim pierwiastku duchowym. To go może zainspirować do przeformułowania, czyli do jasności tego celu, takiego poczucia, że to jest ważne, duchowe, mocne. To nie jest tylko cel typu zarabianie pieniądze, nie o tym jest. To nie jest cel, gdyby tu były denary, gdyby tu były, gdyby tu była kielichy, to by miało związek z emocjami. Tym celem, tym stworzeniem nowego celu jest ten wymiar duchowy. Moją jasność, dokąd ja zmierzam, ponieważ jest to ważne dla mojego rozwoju duchowego, dla świata, ten aspekt duchowy. Mocne karty, bardzo mocne Karty, więc na pytanie, które zadałam, czego potrzebuje moja dusza dzisiaj, bo takie pytanie zadałam, moja i wszystkich, którzy oglądają moje przesłanie, dusza potrzebuje właśnie tego, kontaktu z tym duchowym. I ponieważ jest to rydwan, duże arkana, to to jest nadrzędne zadanie na ten weekend. Czyli weekend, jeśli planuję, to to jest numer jeden na mojej liście. A potem sprzątanie, a potem spacery, a potem spotkania ze znajomymi. To musi być numer jeden. Dziękuję, że mnie oglądacie. Zapraszam do subskrypcji. Uczymy się razem dalej. Pozdrawiam.